No dobra, słuchajcie. Taka tylko krótka wzmianka. Otóż moje ogrodzenie przeszło crash testy. Mianowicie wlazły mi tu dziki. Jak wlazły? Zaraz wam pokażę. Ja mam tam w jednym miejscu rów melioracyjny na działce. I tam jakby tą siatkę bardzo ciężko jest przymocować do dołu, ponieważ ziemia w tym miejscu jest bardzo miękka, taka rozwodniona. No i tam widać było wydeptaną <laughs> ścieżkę wokół płotu. Łaziły, łaziły, łaziły. Aż zeszły do tego rowu i zobaczyły, że tam jest luźne to ogrodzenie i wlazły po prostu do środka. To jest jedna z moich hipotez, bo tam była podgięta ta siatka dosyć wysoko i to zawinięta do środka, więc musiały wchodzić. No i jak już zaczęły wchodzić, to już nie wiedziały, jak wyjść. Wiecie, to nie są za bystre stworzenia, to jest jednak tylko świnia. I jak już chciały koniecznie stąd wyjść, to szukały miejsca, w którym to jest możliwe. Druga sprawa, że mogły wejść jeszcze przez bramy, bo jeszcze nie miałem bram pozamykanych. Już teraz to jest zrobione. I mogły wejść, po prostu iść drogą, wejść na teren działki i już nie wiedziały, jak się wydostać za bardzo. Więc w kilku miejscach tą siatkę mi nieco uszkodziły, pokazując mi tym samym, w których miejscach mam dziurę w firewallu, że tak powiem. Te miejsca powzmacniałem. Zobaczcie. Tam, gdzie siatka jest mocno napięta dołem, to tam nawet jak było poryte przez dziki, próbowały się tamtędy przedostać, nie szło. Nie dały rady sforsować tej siatki. Tam, gdzie była nieco luźniejsza, nie udało mi się jej jakoś naciągnąć super, to tam faktycznie trochę powyginały te druty i pouciekały. Ja to wszystko poprawiłem w ten sposób. Zobaczcie. Tutaj, mam nadzieję, że to będzie widać dobrze. Tu są takie plastikowe jinxy. To jest taki gadżet do przypinania do ziemi agrowłókniny. I ten jinx zabezpiecza, żeby ta siatka nie chodziła w tą i w jedną i w drugą stronę, więc już jak ryjem pcha taki dzik, to już będzie mu trudniej, słuchajcie. One nie przychodzą tutaj po to, żeby zniszczyć, tylko po prostu wlazły do środka, nie bardzo wiedziały, jak wyjść. Tak. Każde zwierzę zaczyna panikować, jak nie potrafi wyjść. Słuchaj, zobaczcie, jak to jest poryte. To jest Zobaczcie. Widzicie? Tutaj ryły, ryły, ale siatka w tym miejscu jest dosyć mocno napięta na dole. I nie przeszły tędy. Do czego zmierzam? Widzicie, kiedy ściągnąć siatkę, to chyba najważniejsze jest, tak z mojego doświadczenia teraz widzę, najważniejsze jest, żeby naciągnąć ją jak najlepiej dołem. Żeby ten dolny drut, który idzie, był jak najmocniej napięty. Góra to tam kij z nią. Chociaż oczywiście na estetykę ma duży wpływ ta góra. Bo jak jest tak pofalowana, taka powyginana, no to nie wygląda to za ciekawie. Jak jest dobrze napięta, to wygląda w miarę równo i wszystko gra. Natomiast dla zabezpieczenia przed włażeniem zwierzyny, szczególnie takiej dzikiej jak dziki, zobaczcie, jak to jest poryte. Widzicie? Nie, że mi to jakoś wybitnie przeszkadzało to porycie. No poryły to poryły, no przecież to. Jak sobie tam stamtąd coś zjadły, no to dobrze, no niech jedzą, no. Smacznego. Niech mi płotu nie niszczą. Nie, przeszedłem teraz, to te zniszczenia jakby nastąpiły powiedzmy z tydzień temu. Pozabezpieczałem to i od tamtej pory widzę, że nic się nie zmieniło, więc jest ok. I tutaj zabezpieczyłem ten rów w ten sposób. Stary podkład kolejowy gdzieś tam miałem ze starego ogrodzenia tutaj. I przełożyłem go przez oko tej siatki. Na dole przygniotłem to wszystko, więc tu będzie im dużo, dużo, dużo trudniej to wszystko niszczyć. W sensie wsadzam mordę pod spód, jak przejdzie, jak czuję, że przechodzi, to idzie dalej. Jak czuję, że nie da rady, to nie da rady. A jeżeli to nie zda egzaminu i nadal będą mi tu właziły i coś niszczyły, no to zastosuję inny fortel. Mianowicie tutaj rolnicy mówią, że przed dzikami najlepiej ochroni mnie drut kolczasty, bo dzik jak wpada ryjem w coś i się mocniej pokuje, to już sobie daje spokój. Nawet jakieś mocno kujące rośliny nie bardzo wchodzi. Więc jeżeli to, co teraz jest, nie zda egzaminu, a tu dzisiaj przesadzałem tą mirabelkę, widzicie? Stała tam pod płotem, będzie mi przeszkadzała przy sadzeniu świerków, więc ją przesadziłem tutaj.
Do czego zmierzam? Aha, to wtedy kupię po prostu kilometr drutu kolczastego i na samym dole, tak kawałeczek nad ziemią, naciągnę go dosyć mocno. Więc jak dzik będzie szedł, będzie próbował tam wsadzać tego ryja, pokuje ten swój nosek i prawdopodobnie da sobie spokój. Dobra, kończę, bo się znowu rozgadałem. Trzymajcie się, ja już wracam do domu. Koniec roboty na dziś, fajrant. Nazrywałem żonie wrotyczu, żeby mogła porobić jakieś te swoje wywary magiczne w kociołku Panoramixa. Więc lecę ratować ją. <clears throat> Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.